Hej, dzisiaj zapraszam Was na speedrun makijażowy. Zaczniemy sobie od brwi kredką pudrową z Paese. Jest to jedna z najjaśniejszych kredek, jakie w tym momencie mam, więc próbuję co mogę. Wyczesuję ją bardzo dokładnie i następnie przeczesuję żelem z Eveline, do którego wróciłam po pewnie 2 latach, półtorej roku, jakoś pewnie tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak zwykle zużywam bazę z Miyo Eyeshadow Booster, ponieważ ona mi się po prostu najlepiej sprawdza, jeśli chodzi o cienie takie do noszenia w domu. I używam Oden's Eye Silvery Bliss. Chociaż na początek cień kremowy, cielisty, jak zwał, tak zwał, pod łuki brwiowe, na łuki brwiowe, whatever. Ale tak, Silvery Bliss to jest paleta najnowsza, świąteczna i używamy odcienia Reminiscence. Ja używam odcienia Reminiscence. Ogólnie te nazwy są bardzo trudne, więc jeśli się gdzieś pomylę, wybaczcie. Silvery Bliss to jest ta paleta, którą chyba ja bardziej wolę z tej dwójki, która wyszła, ale są one piękne. W kąciku to jest po prostu mistrzostwo ten cień, mimo tego, że wygląda bardzo, że tak powiem, nieciekawie, jeśli chodzi o takie nakładanie codzienne, bez takiego czegoś dodatkowego, w którym będzie błysk. Bardzo, bardzo, bardzo mocno się starałam rozetrzeć ten cień tak, żeby nie wyglądał szaro, buro i ponuro. I dodałam sobie jeszcze odcień Softness. Ten odcień, o ja cię pinkole. Piękny, cudowny, taki lekko szarawy, a jednocześnie ma w sobie taki fajny podton, który dodaje czegoś więcej do tego, co już mamy na oku. Ten kształt jeszcze się trochę będzie zmieniał. I uwaga, ten odcień Longing na lepik. Lepik to może nie jest mój najlepszy lep na brokaty i te wszystkie inne tego typu rzeczy, ale ten cień, łojacie, jaki on jest cudowny na oczach. No patrzcie się na to. No błagam was. I właśnie z tym odcieniem Reminiscence, który jeszcze tam sobie lekko poprawiam, żeby był jak najbardziej widoczny, wypełniając wszystkie luki pomiędzy tym błyskiem a matem. No po prostu niby nic, a jednak. Odcień Silver Stream. On jest takim duochromem wpadającym w róże. I tak, może on nie jest idealny tutaj, bo może bardziej by się coś przydało z fioletem, ale jednak. Patrzcie na to. No przecież nie można się oprzeć temu wszystkiemu.
Jak zawsze poświęcam mnóstwo czasu na sprawdzanie, czy jest wszystko git i dodaję czarną kredkę z Rimmela. Ja kredek czarnych mam mnóstwo i ta akurat bardzo dobrze mi się sprawdza, chociaż no, miewam z nią problemy na górnej linii wodnej. No ale co zrobić? Nie mam ideału jeszcze. Tą kredkę poprawiam wielokrotnie, nawet pomiędzy tam jakimiś ujęciami sobie poprawiam, no ale jest jak jest. Do tego następnie na mały pędzelek, bardzo precyzyjny ten odcień Reminiscence, który był na samym początku, by połączyć górę z dołem. Ja wiem, może się to wydawać bardzo ciężkie, ale jednak dało to radę. Do tego poprawiam sobie lekko kształt całego makijażu, żeby ten dół był dosyć wyrównany. I tak będę to jeszcze wszystko poprawiać, ten mój siniak pod okiem także, <laughs> ale no musi to być. I patrzcie się, ja dosłownie tutaj przecieram tą chusteczką bardzo dokładnie, żeby żadnego siniora nie zostało, bo niestety korektor tego nie naprawi, a jedynie pogorszy. I tutaj wyciągam to tak, jakbym musiała sobie zrobić kreskę, taką wiecie, eyelinerową. Niestety wiem, naciągam sobie skórę, ale powiedzmy moja skóra, damy radę. I BB krem z Misshy Perfect Cover w odcieniu 21. Bardzo lubię. Catrice Liquid Camouflage w odcieniu 10. Chyba tak. I to wszystko rozprowadzam palcami, ponieważ mój leń wewnętrzny bardzo kotłował się we mnie, że mi się nie chce wstawać, zmoczyć gąbkę. Poprawiam dodatkowo wewnętrzny kącik, zewnętrzny kącik i zgniatam pędzel. Nie róbcie tego, chyba że już Wam nie zależy na tym samym kształcie pędzla, ale zgniatam pędzel, żeby lepiej sobie wyblendować ten dół do korektora. Jeśli chodzi o ten róż z AA, ja szczerze nie jestem jego wielką fanką. Ogólnie sposób podania mnie trochę odrzuca i ta gąbeczka, nie. Puder różowy z Hean. Spoko, ale chyba wolę troszeczkę moją Hudę Cherry Blossom. Ale jakby jako zastępca też się świetnie sprawdza. I tak przyjadę prawie po każdym centymetrze mojego pomalowanego ryjka tym pudrem, tym malutkim pędzelkiem.
Z prostego powodu lenia śmierdzącego. Jeśli chodzi o ten bronzer, to jest tak stara kolekcja, że ja już nie pamiętam, ile to ma, ale jest bardzo dobry. Może ten odcień nie jest najlepszy, jest git. O, tak powiedzmy. I mgła pudrowa. Mgłę pudrową kiedyś używano do <laughs> rozświetlenia, takiego wiecie, jak rozświetlacz stricte. Teraz ja staram się ją zużyć, ale jest to coś takiego dla mnie nowego, jako rozświetlenie twarzy. Kredka z Paese 07, nie z Paese, z Pierre René 07. Najbardziej kultowa, popularna, ogólnie spoko, ale czy bym ją zachwalała tak jak inni? Nie za bardzo. Dodatkowo olejek, błyszczyk, nie wiem jak to nazwać, z Rare Beauty, tak żeby nawilżyć sobie trochę bardziej te usta. Lubię, czy polecę tak już idźcie, biegnijcie, żeby kupić? Raczej nie. No i, że tak powiem, mój look będzie wyglądać mocno, a jednocześnie delikatnie. No patrzcie, po prostu niby cute, ale jednak trochę tak z pazurkiem. I tak to wszystko wygląda. Nie jest za mocno, nie jest za lekko. Mi się bardzo podoba i już sobie powtórzyłam bardzo podobnie ten makijaż do szkoły. Dajcie znać, jak Wam się podoba i na razie pa!